Dobrze, siemano, z tej strony Bukaj, a to jest mój pierwszy odcinek z mojego serwera. A zacznijmy od tego, gdyż serwer jest Hamachi, ale jest publiczny. W sumie nie wiem, czy będzie jeszcze publiczny, jak na razie to każdy może na niego wbić. No i to jest mój serwer wojenny z pluginami. Tu mamy pluginy różne. Tu jeszcze będzie o VIP-ie, ale VIP to nie będzie kosztować za pieniądze w grze, tylko właściwie za pieniądze w grze będzie kupowane, a nie za pieniądze w realu. Dobra, tu mamy budowniczych. Moderatorów jeszcze nie mamy, adminy tak samo, ale mamy head adminów dwóch. Ja i... Dobra, a tam mamy... Dobra, i tam mamy regulamin. Już podejdę sobie do niego. O, niespawnik jest ładny. Dobrze, a więc serwer ogólnie nazywa się Skyrim, chyba go tak nazwę, ale zaczynajmy. Szanuj graczy i adminów i tam podobne. Przeklinaj z umiarkowaniem. Nie obrażaj innych graczy. Nie spamuj. Nie proś o adminów o itemy oraz event. Nie żebraj. Baw się, czekajcie, baw się. Dobrze. Dobra, i nas ogólnie się tu gdzieś, jak się po zarejestrowaniu się będziecie respić w wodzie. Od razu was mogę przenieść. Ogólnie te mikstury może macie do wyboru elfy, gromowładni i cesarscy. Ja jestem w cesarskich. Home. Home. Dobra, jestem w mojej gildii. To jest pokój relaksu nasz. Trochę od JJ Jokera zgapiliśmy. Ale okej. Tu mamy grobowce. Tam górę, ale to potem. Na razie nikogo tam nie ma. Itemki gracz. A tu są przedmioty. Tu mamy enchanting table. No w ogóle nasza gildia jest taka nowoczesna. Tam tak, dobra, i zacznijmy tu. A tu sobie włączę GEMA. Do góry, bo Jest dosyć głęboko. Mamy się znajdować złoto nawet, dobra. I tu ogólnie wszyscy będą mieli stręże w naszym terenie. Tu ogólnie to jest pies tego kolo. Tam mamy skrzynkę. Taką jakąś taką. Taką sobie. Nagrodę. Wezmę sobie ją. Tak się zamyka. Tu mamy akwarium. <gasps> Uciekła rybka! Rybka nam mi uciekła. Była rybka kiedyś, dobra, ale nam uciekła niestety. Proszę, ale jak spadamy w dół. Lol. Mamy 25. Jesteśmy naprawdę głęboko. Nie, to nie jest 25. No tak, to jest 25. Nie, chyba coś jest zepsute. Dobra, ale tu ogólnie mamy Ender Chest i Enchant. I Ender Chest. No, a tam ogólnie jest namalowane. Kolejka. Tu już jeden ubierał, a więc nie ma wszystkiego. Sobie. Koleś ubierał. Nie, nie, to jest wszystko. Dobra. Tu można wybrać swoją klasę naszej gildii, łucznicy i wojownicy. Ja jestem wojownikiem, Eksponent jest łucznikiem i on uczy ogólnie, uczy chłopa, ja uczę wojowników. Czyli jak się wojownicy mają postępować, a on uczy, jak wojownicy mają postępować. Fuj, jak ci mają postępować ogólnie. No. No. Nigdy nie wpisujecie spawn, bo was wywali. Patrzcie, spawn. I robię was tu spawn tu. Patrzcie, a jak wpiszecie warp spawn, ogólnie warp spawn jest najlepiej. To jest pizdu. Na serio. Spawn. Patrzcie. Patrzcie. To jest okropnie daleko od spawnu. No patrzcie, jakie ładne tereny.
Dobra, ale Barb Spawn. Mówię, Barb Spawn. Tu mamy regulamin, admini. Dobra, no to na tyle. Hamachi oczywiście będzie w opisie. Tak, będzie wszystko w opisie. Hamachi będzie w opisie i IP serwera. Slotów jest ile? Czekajcie, zobaczymy, ile jest slotów. Slotów jak na razie jest 20. Jeżeli będzie grało więcej graczy, to będzie więcej slotów. Dobra. I kończę nagrywanie na razie. Cześć!